Julliet E M M F Radio prezentuje Z pracowni artysty.
Odcinek czwarty. Oni i ja. Spotkanie z doktorem Arkadiuszem Koperkiewiczem.
Najgorszym pytaniem, jakie można zadać dla archeologa, to czy znaleźliście złoto, czy znalazłeś dinozaura, albo czy znalazłeś jakieś <laughs> trupy, mówiąc kolokwialnie.
Ale ktoś zadaje takie pytanie?
Oczywiście, to pytanie, czy znaleźliście złoto, jest nagminne i wtedy na ogół archeolog ucieka. Naszym celem czy ambicją nie jest wykopywanie wszystkiego i generalnie chyba w archeologii tak być nie powinno. To raczej próba doprecyzowania czy wydobycia tych informacji kluczowych, datowania, zasięgu, a nie chodzi o to, żeby wszystko łopatą wykopywać, bo wtedy też takie miejsca zostają pozbawione tej substancji autentycznej, a w tej chwili chodzimy po relikcie i to się czuje, jeżeli ma się świadomość, że rzeczywiście te pozostałości tam są pod ziemią, a nie to jest jakiś sztuczny twór, rekonstrukcja czy skansen taki zbudowany na miejscu wyjałowionym z tej historii. Wyjechaliśmy jakieś no, paręset metrów, może jeden kilometr poza Olsztyn, ten taki zurbanizowany, a zaraz zobaczymy, jak tu jest pięknie nad tym brzegiem. Mamy pierwszą fosę czegoś, co nazywamy Zaklętym Zamkiem. No i na dole są fragmenty umocnionego brzegu, przepalonej gliny, jakieś warstwy kamieni.
Gdzie to jest dokładnie?
No tutaj, no to są takie...
To tutaj?
<laughs> Archeolog zachwyca się czymś, czego nie widać.
Czyli stanowisko to jest cała ta przestrzeń?
Więc one... Stanowisko to jest cała ta przestrzeń. Stanowisko w sensie takim konserwatorsko-administracyjnym, czyli wpisanym do rejestru zabytków. No bo po czym poznajemy, że to jest stanowisko, że są jakieś znaleziska charakterystyczne dla osiedla, na przykład mnóstwo nożyków żelaznych. To we wczesnym średniowieczu nie jest to jakiś ewenement, jakiś wyjątkowy artefakt, ale jako źródło informacji jest o tyle istotne, że to jest typowe dla stanowiska osadniczego, dla miejsca, gdzie ludzie no, żyli, mieszkali, czy jakieś fragmenty tkackich urządzeń. My znajdujemy takie pojedyncze, tak zwane przęśliki gliniane, jakieś takie fragmenty, które przetrwały w ziemi. Całe bogactwo kultury materialnej, nie mówiąc już o kulturze duchowej, to jest oczywiście dla nas w większości nieznane, dlatego czasami jakieś konstrukcje archeologiczne to rekonstrukcje.
No bo właściwie do początku. Jesteśmy w Olsztynie. Ja pamiętam, jak przygotowywałem się do egzaminu z archeologii, obłożony jakimiś książkami, ale jeszcze poszedłem na praktykę. Tu Muzeum Warmii i Mazur miała swoją taką filię w pałacu na, na Górkach, w przepięknym miejscu. To był maj zresztą i ja tam pojechałem na praktykę do pracowni konserwacji i konserwator, klejąc fragment popielnicy, urny pogrzebowej właśnie z kultury kurhanów zachodniobałtyjskich, pokazał mi fragment przepalonej kości.
Pamięta pan jeszcze to uczucie?
Pamiętam to niesamowite wrażenie, że to jest pozostałość człowieka. Ja wręcz tam no, bałem się tego dotknąć i myślałem, że no, nie, nieprawdopodobne, że to jest fragment z popielnicy i że to ta biała, taka zmineralizowana częściowo kostka, że to jest część szkieletu ludzkiego, by później, niecały miesiąc <laughs> później, kiedy brałem udział jeszcze przed studiami w badaniach takiego dużego cmentarzyska popielnicowego, by tych urn, popielnic było dziesiątki i tych kości, które suszyliśmy na sitach, no, każda popielnica zawierała kilogram, półtora kilograma. Przeliczając na fragmenty, to było tego naprawdę setki <laughs> fragmentów. Wtedy troszeczkę przestaje to robić wrażenie. Niemniej jednak w tyle głowy wydaje się, że jest rzeczą naturalną, że mamy do czynienia z badaniem człowieka, jeżeli mówimy tutaj o funeraliach. Wtedy te urny, te dziesiątki już kości ludzkich na chwilę przestają sprawiać takie ogromne wrażenie, do momentu, kiedy ktoś, kto jest studentem, adeptem, z kolei będzie musiał się zmierzyć z kwestią już kiedy zacznie być już tym dyplomowanym archeologiem i będzie musiał interpretować, chcieć rozumieć te zjawiska i wtedy musi się pojawić znowu ta refleksja, co to za ludzie, kim oni byli, w co wierzyli. Większość pytań oczywiście bez odpowiedzi.
Ja tu miałem nawet <laughs> miałem taki mini ołtarzyk, bo był kamień z jednego z grobów, płaski, taki oryginalny, i na nim stawiano świeczki.
I zapala pan tutaj znicz?
Palenie znicza to troszeczkę przywracania miejsca pamięci, no bo badamy stanowisko archeologiczne, ono dla nas jest anonimowe, badamy jakieś zabytki, ale to są też ludzie, którzy to miejsce tworzyli, a w tym przypadku, jeśli mamy cmentarzysko właśnie tych pierwszych pionierów, osadników, no to tak jakbyśmy przywracali tę historię i pamięć o ludziach. To oczywiście nie jest tak, że jako archeolog to odprawiamy msze święte za zmarłych i jeździmy ze zniczami. No nie zawsze się tak dzieje. Natomiast gdyby archeologia tylko koncentrowała się na badaniu właśnie jakiejś ceramiki, bez tego tła, że są to wytwory ludzkie, czy właśnie zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z cmentarzyskami, gdyby nie było tej refleksji humanistycznej, no to byłaby to tylko formą, tutaj cytuję, jakiejś nekrofilii, gdybyśmy nie mieli refleksji, namysłu o tym, że mamy do czynienia ze szczątkami ludzkimi. Natomiast rzeczywiście koncentrujemy się na kulturze materialnej. No, archeologia to jest badanie kultury materialnej, badanie tych informacji, pozostałości o człowieku, ale o człowieku jako twórcy kultury, bazując na przedmiotach, które po sobie pozostawił. I teraz jakieś elementy funeraliów, cmentarzyska, urny i tak dalej, to też jest wytwór materialny. Możemy to opisać, sklasyfikować, przyporządkować jakiejś kulturze, ale co możemy powiedzieć o kulturze duchowej, o tym, w co wierzono bardziej? Te pozostałości cmentarzysk znowu nam bardziej mówią o jakichś wyobrażeniach żywych, o praktykach, które były stosowane przez te osoby, które organizowały pompę funebris, czyli tą ceremonię pogrzebową. Nawet już dla czasów takich historycznych czasami zupełnie nie wiemy, dlaczego tak i nie inaczej, bo w źródłach na przykład jest informacja, że no, pochowano według tradycji albo zwyczajów. I to już dotyczy nawet czasów chrześcijańskich, historycznych, gdzie mamy źródła pisane, ale tak dokładnie nie znamy znaczeń na przykład obecności pewnych przedmiotów, zachowań, zwłaszcza tam, gdzie mamy do czynienia z pozostałościami szkieletów czy jakichś form pochówków naziemnych, coś, co już się manifestuje właśnie tą kulturą materialną. Antoni. Szczęść Boże, zastałem ojca Dawida może?
Szczęść Boże. Teraz jest w kościele.
Szkoda, że nie wyjdzie.
Ale co tam jest?
Najstarsza część kościoła tego gotyckiego, średniowiecznego z zachowanym prezbiterium. Miejsce, gdzie przy okazji tych prac remontowych była konieczność wykonania wykopów wzdłuż ścian i pochówki tych zakonników z końca szesnastego wieku, specyficzne, bo były to pochówki z cegłami pod głową. Rzeczy, które wyjątkowo się zachowują w tym miejscu, jakby potwierdzające przybycie braci mniejszych już w szesnastym wieku ściągniętych przez Andrzeja Batorego.
A często pan chodzi za ołtarz?
W trakcie badań cały czas za tym ołtarzem <laughs> mieszkaliśmy właściwie.
Można powiedzieć, że to kolejna pana pracownia. Barczewo.
Barczewski klasztor Franciszkanów, najstarszy na Warmii z drugiej połowy czternastego wieku. Ta część prezbiterium jest częścią najstarszą. W kryptach w tej chwili nie ma pochówków, natomiast w trakcie prac archeologicznych tutaj w prezbiterium, ale też w nawie, które były prowadzone, no, odkryliśmy coś, co było z jednej strony oczywiste, bo kościół to także i nekropolia wewnątrz, ale o tyle ciekawe w kontekście sprowadzenia przez Batorego Franciszkanów, tego odłamu reformowanego, braci mniejszych. Oni mieli bardzo surową regułę i tutaj mamy do czynienia z obrządkiem pogrzebowym takim, który znany jest u kamedułów. Chodzi o obyczaj składania zmarłego brata, zakonnika, bez żadnego wyposażenia, z cegłą pod głowę. I tutaj właśnie są pochówki trzy czy cztery przy fundamentach klasztoru. No, z całą pewnością należały do braci, do franciszkanów. Są to pochówki męskie, to mamy określenie antropologiczne, mężczyzn w dojrzałym wieku i jedyny element taki charakterystyczny to jest ta cegła. Oczywiście ułożenie, orientacja zachodnia, tak w zgodzie z patrzenia w kierunku wschodu, w kierunku ołtarza, jednocześnie złożone ręce, ale nic poza tym, nawet śladów trumny. W tych warunkach tutaj prawdopodobnie takie standardowe elementy pochówków, jak ślady trumny, czy nawet jakiegoś wyposażenia, pozostałości odzieży zachowują się. W tym przypadku zupełnie nic, zupełnie nic.
A co to właściwie dla archeologa znaczy?
No, interpretacja tego jest niezwykle trudna. No i właśnie tu pytanie, nie? Czy archeolog może być artystą? Artysta tworzy. Oczywiście definicja artysty to jest ktoś kontrarzemieślnik. W przypadku archeologii Twórczość raczej nie jest chyba cechą pozytywną. Oczywiście to pytanie, czego ta twórczość dotyczy. Jeżeli mówimy o badaniach, wykopaliskach, to powinno być rzemiosło, czyli taka kryminalistyka, która tylko i wyłącznie bazuje na faktach. Badamy przedmiot materialny, możemy go opisać, natomiast kwestia interpretacji czasami bywa nadinterpretacją. No taki przykład. Modne są badania czy tematy związane z obecnością jakichś nietypowych pochówków. To ma taką nazwę obiegową zupełnie nieprawidłową, zabiegi antywampiryczne, czyli już na samym początku jakby sugerują czy utrwalają kolejny stereotyp, że tam w przeszłości wierzono w wampiry. Osobny temat można by tutaj było, ale archeolog może narysować, czy może zinterpretować coś po swojemu. Archeolog interpretuje, mówiliśmy o śladach, w niuansach czasami kolorystycznych w ziemi. Oczywiście jeśli mamy szkielet, to on jest, zmineralizowane szczątki są, jest to jakiś fakt, one są, ale jeżeli mamy przebarwienia ziemi i pozostałości organiki, to już jest kwestia interpretacji. I teraz wyobraźmy sobie, że ktoś ma skłonność do nadinterpretacji i zaznaczy w okolicy czaszki ciemny, okrągły negatyw. Tak rzeczywiście może się zdarzyć, może to być, załóżmy, ślad po jakimś na przykład korzeniu, który przerósł i zostawił negatyw, po zwierzątku, które przeszło. No ale jeżeli napisze tam znak zapytania i powie i zinterpretuje, że jest to pozostałość prawdopodobnie drewnianego, no, przedmiotu, kołka, to już mamy wampira, tak? I jeżeli ktoś czyta, wierząc w obiektywność nauki jakiegoś sprawozdania, no to już mamy szybki krok do takiej nadinterpretacji, więc czasami twórczość w archeologii nie jest cechą <laughs> pozytywną albo właśnie zbytnia wyobraźnia, ale czasami. Jesteśmy w Barczewku nad jeziorem Wadąg, które lśni gdzieś tutaj przed nami od południa i jesteśmy na górze za wsią, która nazywana była Starym Miastem. Stoimy w tej chwili na grobach pierwszych osadników na Warmii, w tym miejscu no oczywiście. Natomiast nieco dalej to miejsce, gdzie zachowały się szczątki ofiar, czyli piwnice budynków, gdzie w zgliszczach znaleźliśmy też ofiary najazdu, czyli zupełnie inny epizod, taki zatrzymany w czasie. Widzimy szkielet młodej kobiety w nienaturalnym położeniu, bo ta osoba leży na brzuchu twarzą do ziemi z tymi kośćmi rąk wskazującymi na to, że tak jakby chciała osłonić głowę.
No to mamy taką ilustrację nagłości zdarzenia, najazdu, być może jakichś, no oczywiście tragicznych zdarzeń z tym związanych i możemy sobie zadać pytanie, co zresztą, że prawdopodobnie w innych miejscach mamy do czynienia z taką samą sytuacją. Miejsce zostało wówczas potraktowane jako jedno wielkie cmentarzysko. W pierwszym sezonie ktoś krzyknął, że w zgliszczach domu, że jest czaszka. I było to tak wiarygodne, że wszyscy uwierzyliśmy, zaczął ten stereotyp archeologiczny działać, że ktoś pędzelkiem tę kalotę, górną część zaczął omiatać. Wyglądało to do złudzenia, przypominało górną powierzchnię czaszki ludzkiej i dopiero bańka prysnęła, student pierwszego roku zadał pytanie, a dlaczego ta czaszka jest w prążki? No i tutaj opadły nam ta życzeniowość, to jest czasami <laughs> archeolodzy mają zdolność do twórczości, wyobraźnia za bardzo pracuje. To było po prostu naczynie, typowo naczynie średniowieczne, takie toczone na kole z charakterystycznymi, lekko zaznaczonymi żłobieniami, natomiast było tak ułożone, że do złudzenia przypominało czaszkę ludzką. Rzeczywiście był to po prostu garnek. Jeszcze jest tutaj ciekawe miejsce, od którego zaczęliśmy badania, czyli najpierw wyznaczono przestrzeń rynku. Rynek to serce miasta, miejsce, gdzie później miał powstawać ratusz, ale na początku w dokumentach, w źródłach jest taki termin mercatorio, czyli takie centrum handlu, targ, jakieś ławy, gdzie funkcjonowali rzemieślnicy, czy gdzie się wystawiało towary. No i tutaj mamy do czynienia z takim obiektem, gdzie jest najwięcej znalezisk numizmatycznych, gdzie są jakieś przedmioty luksusowe, jakieś aplikacje, ozdoby, a gdzie przede wszystkim jest takie centrum, serce miasta, centrum wytwórcze, bo mamy tam ślady metalurgii, pozostałości po piecowiskach, pozostałości zabudowy takiej odmiennej niż to, co w tej zabudowie miejskiej. No i na zapleczu tego wszystkiego jedno z najciekawszych odkryć, takie miejsce, które było kuchnią. My sobie wyobrażamy, że trochę ta społeczność funkcjonowała jak taka no mini komuna, czyli w mieście każdy zajmował nieco inną rolę, profesję, ale taką, która była potrzebna dla wszystkich.
A jak to jest, że my nie widzimy nic? No nawet nie ma takich, powiedzmy, śladów po tym, jak to gdzieś badaliście.
Mhm.
No.
No tak, to natura robi swoje. Tak wyglądają stanowiska archeologiczne, tam gdzie nie mamy jakichś reliktów architektury, które można eksponować. No, Wiem, że inaczej się opowiada o tym, wiedząc i jakby widząc te rzeczy, które są pod ziemią. Ja patrząc na łąkę, na której jesteśmy, pamiętam, że tu był grób pruskiej dziewczynki, że tu był spalony dom, a przy tym krzaku mieliśmy budynek tak zwanego sołtysa, w którym znaleźliśmy mnóstwo militariów, broni, a gdzieś tam na skraju była prawdopodobnie łaźnia, a gdzieś jeszcze inny dom rybaka, bo tak sobie to nazywamy. No oczywiście jest to wszędzie łąka. Jak przekonać człowieka stojącego na łące, no patrz, tu było miasto, kiedy nic nie widać.
Proszę próbować mnie.
Tak, proszę próbować. Tak. Co innego, kiedy jesteśmy w pozostałości miasta rzymskiego, widzimy termy, amfiteatr, urządzenia użyteczności publicznej. Jeżeli jest łaźnia, to, to jest łaźnia. Inaczej się ogląda oczywiście te zabytki starożytne, no ale taka jest specyfika naszych terenów. Zawsze chciałem wyjechać do Ameryki Południowej na badania, czyli przed studiami, pamiętam, fascynowałem się tą archeologią Ameryki Południowej. I, no i to jest takie miejsce, no nie musimy wyjeżdżać. To tak jak taki klasyk w archeologii Walenty Szwajcer, czyli asystent profesora Kostrzewskiego, zawsze marzył, żeby gdzieś tam jeździć do wielkiego świata, a rzeczywistość skazała go na pobyt po studiach. On był nauczycielem w wiejskiej szkole w Biskupinie. No i wkrótce okazało się, że wielki świat zaczął przyjeżdżać do niego, no bo to on dokonał tego najważniejszego odkrycia i później po latach właśnie miał taką refleksję, że te jego marzenia o wielkim świecie.
A pan?
Nie mam takich marzeń o wyjazdach, o jakichś innych kontynentach, Atlantydach do odkrycia, dlatego że jeżdżąc nawet po Warmii i Mazurach, po naszym terenie, czasami są tak nieprawdopodobne miejsca, czy na przykład trzy miesiące temu zrobiliśmy wycieczkę na miejsce, na grodzisko pruskie, które zupełnie nie było znane, a jest monumentalne. To takie sytuacje, wydaje się, że już wszystko na tym świecie jest zbadane, odkryte, zwłaszcza tutaj też u nas, a okazuje się, że są takie miejsca, gdzie no może nie powiem, że stopa ludzka nie dotarła, bo na pewno tak, bo to też jest teren leśny, ale przez właśnie pewną taką niedostępność były zupełnie nieznane, nie, nieopisane, więc tak to jest z wyjazdami.
Zgubiłem sobie pomoc naukową, którą miałem. Z jakiegoś starego wydania z początku lat osiemdziesiątych zupełnie znalazłem taki tomik, który wiąże się w pewnym sensie i z archeologią, i z właśnie z poszukiwaniami przeszłości, no i czymś, co jest ilustracją. Takie moje odkrycie po latach. Gdy znajdziemy się u brzegów jesieni, bojaźń i miłość wybuchną przeciwnym sobie pragnieniem. Bojaźń pragnieniem powrotu do tego, co już było istnieniem i wciąż jeszcze nim jest. Miłość pragnieniem odejścia ku temu, w kim istnienie znajduje całą swą przyszłość. W nas, patrzących ku brzegom jesieni, zmaganie przebiega wzdłuż tego podziału, jaki każdy człowiek w sobie nosi. Gdy ciało wciąż w nim stanowi przeszłość jego własnej przyszłości, każdy, gdy swej własnej przyszłości nie potrafi łączyć ze swym ciałem. Żeby własną przyszłość łączyć ze swym ciałem. No, czytałem to z pięć razy i po szóstym stwierdziłem, że jest to genialne, aczkolwiek no, właśnie kiedy się ma ileś takich obrazów archeologicznych, funeraliowych, łatwo to zrozumieć, no a tutaj to wszystko jest zawarte tak, jak, jak sobie to wyobrażamy.
Była to audycja z pracowni artysty dwunastej edycji Julliet E M Festiwalu, Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Dawnej imienia Julity Sleńdzińskiej. Organizator: Galeria imienia Sleńdzińskich w Białymstoku. Dyrektor artystyczna festiwalu Anna Urszula Kucharska. Realizacja Justyna Godz we współpracy z Sounds and Stories.